Kolejny dzień żniw. Tym razem postanowiliśmy trochę poprzeszkadzać Dawidowi.
Niedziela, niedziela dzisiaj.
Nie, niedziela. W niedzielę poprzeszkadzamy.
Cześć.
Witaj, Dawidzie.
Cześć Janku.
Bo tak stwierdziliśmy, że nie ma co stać i mówić do nas, żeby Dawid jeździł. Tym razem wykorzystamy Dawida, żeby nam, można powiedzieć, z pierwszej ręki opowiedział o tym.
Dokładnie, to w sumie jak w pierwszych filmach, bo z Przemem robiliśmy pierwsze filmy z rzepaku w kabinie.
O! Ale teraz już jesteś dużo bardziej doświadczony.
No, czekaj, zaraz ci powiem, siedemdziesiąt cztery godziny już mam na tym kombajnie.
Dużo bardziej hektarów jakby. siedemdziesiąt cztery godziny, bo,
Myślę, że z siedemdziesiąt jest moich tutaj na tej maszynie.
bo teraz tak. Tylko ty byłeś operatorem. Takim głównym.
Tylko ja, no tak głównie, na początku mi tam wyrywali trochę z rąk, ale do pierwszego dnia.
No bo wiesz, nowość, każdy chce zobaczyć, każdy chce dotknąć, każdy chce się przejechać, więc to jest oczywiste, że, że musiałeś walczyć o ten swój kombajn.
Yy, jest sporo pytań, czy już były jakieś awarie. I ja w tym właśnie do tego będę dążył, że to jest chyba zasługa tego, że jest jeden operator, a nie wielu, wiesz?
E?
Bo później każdy operator patrzy na drugiego i tak dalej, a tak maszyna jest serwisowana przez jednego, zadbana i, i o to chyba tutaj najbardziej chodzi, nie?
No tak, no bo, no bo wiadomo, kosimy, kosimy codziennie, prawie codziennie teraz kosimy, bo łapiemy, łapiemy tą po...
No codziennie, jak tylko pogoda pozwala, to jedziemy do, od rana do wieczora. Dzisiaj już o dziewiątej e, tak naprawdę ruszaliśmy w pole, nie? Żeby tu dojechać, także...
To może powiedz, powiedz, jaki jest twój taki rytuał, nazwijmy to. Bo zawsze mówisz, dzwonisz do mnie, że Janku, jedziemy, muszę zrobić to, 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 to i to.
No wiesz co, no. Janku, szykuję kombajn, o której będziesz, tak zawsze jest.
Dokładnie, więc...
Wiesz co, no sprawa jest prosta, no trzeba kombajn wydmuchać filtry, przede wszystkim i chłodnicę, pomimo że mamy system e, oczyszczania chłodnicy na bieżąco, to jednak codziennie tą chłodnicę staram się wydmuchać.
Ale to jest takie od ciebie, jakby to powiedzieć.
To jest ode mnie, no ale warto to zrobić, nie?
No oczywiście.
No. I wyjeżdżamy kombajnem gotowym, nie musimy gdzieś tam się zastanawiać, czy dojedziemy, nie dojedziemy. Druga sprawa, no to są filtry powietrza, które trzeba wydmuchać. Mamy też fajny separator kurzu, yy, który sobie otwieramy, ten kurz spada. Wiadomo, ja lubię wydmuchać sobie silnik, żeby wszędzie tam ten kurz był wyczyszczony.
Oczywiście, żeby gdzieś plewy się nie pojawiły, żeby się nie skupiał.
Tym bardziej, że nowy kombajn to jest opcja, że tam ładnie to wszystko sprężareczką sobie wydmuchamy, nie jest nigdzie zamoczony jeszcze.
A bo tak, bo sprężarkę masz na, na stanie kombajnu, nie musisz latać z dmuchawą własną ręczną, elektryczną, yy, więc...
Tak jest. Dokładnie. Ciśnienie jest mocne, mamy zwijak na, na wyposażeniu kombajnu, mamy pistolet na wyposażeniu. Eee, no, najważniejsza rzecz, posprawdzać oleje wszędzie, szczególnie w silniku. Eee, maszyna nowa, to niekoniecznie, że gdzieś tego oleju musi ubywać. Może być jakiś wyciek, trzeba, wszystkie pasy trzeba skontrolować, napięcie łańcuchów. Na samym początku było bardzo ważne kontrolowanie e, pasów.
No tak, bo nowa, nowa maszyna, bo...
Z, zdzierała się farba z kół pasowych, nie? Trzeba było podciągnąć za jakiś czas, nie? To, to w każdej nowej maszynie tak jest.
Okej.
Dzisiaj mamy już tych godzin wyjechane sporo. E, smarowanie kombajnu, najważniejsze rzeczy, smarujemy wytrząsacze, smarujemy sieczkarnię, to co chodzi cały czas praktycznie, nie? Co ma naj...
Wytrząsacze masz na myśli tutaj te plastikowe panewki, które mają e, kalamiki powyciągane z tyłu i rurki, rurki też naprzód.
Pan, pan, panewki, dokładnie. Tak jest. Tam mamy naprzód, nie? Mamy e, przez... O, bocian przyleciał.
O, bocian piękny.
Może do ciebie, Janek, co?
Och, czas pokaże.
E, drugi bocian leci, zobacz.
To do ciebie tym razem.
To do nas.
<laughs>
E, ale nie, w tym, nie o tym rzecz. Ma, e, mamy przez producenta wyznaczone co dziesięć godzin smarowanie sieczkarni i wytrząsaczy. Ja smaruję to codziennie. No tak plus minus dziesięć godzin robimy, nie?
No bo tak mniej więcej, ale tak mniej więcej jest, że e, w takim sezonie sierpniu kombajn kosi te dziesięć godzin, bo potem ra, rano rosa, wie, no rano rosa, wieczorem rosa, to, to przecież nie będziesz wstawał e, po dwóch godzinach rano, e, żeby przesmarować, bo akurat wybija dziesięć godzin.
osiem, osiem godzin w polu na pewno robimy, nie? W, w ciągu dnia, no dokładnie, więc
To jest oczywiste, że robimy to wszystko w momencie,
obsługa codzienna y, jest wtedy za jednym razem, no i tankujemy kombajn, to jest ważne, AdBlue, paliwo do zbiornika i woda do mycia rąk.
bo jest zbiornik do mycia rąk.
To zaznaczam, to są trzy zbiorniki, które codziennie tak naprawdę trzeba uzupełnić. Dodatkowo mamy zbiornik smarowania łańcuchów na gardzieli olejem, też go e, napełniamy, bo ty wiem, Janku, że już miałeś doświadczenie z takim smarowaniem, bo to nie jest żadna nowość.
I to... Tak. Tak jest, takie, takie smarowanie jest to Unioler, mamy takie smarowanie w przystawkach Capello, dlatego się zdziwiłem, jak to zacząłem, mówię, co tam mi z przystawki wzięliście?
Nie, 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 to już było zamontowane oryginalnie na kombajnie.
Jak pierwszym razem, ale to, to oryginalnie producent. E, czyli można powiedzieć, że przed wyjazdem takie czterdzieści pięć minut bite potrzebujesz.
No, czterdzieści minut na spokojnie.
Na spokojnie.
Yy, wszystko zależy, czy idę już ubrany na gotowo do kombajnu i nie chcę się za bardzo pobrudzić, czy przebieram się przed...
E,
Yy...
e, rozumiem, że dmuchanie także po pracy.
Tak, no na polu zawsze przy przejazdach yy, kombajn czyścimy, żeby nie było, że wyciągamy gdzieś tam słomę, plewy na, na drogę, tak nie robimy.
No oczywiście nie robimy syfu, no bo wiadomo,
Nie, nie ma sensu. Ale wracając do tego, co my tutaj kosimy, no to kosimy pszenicę w okolicy Tarnowa Podgórnego. O, plon
sześć ton. Tak uśredniam, uśredniam oczywiście, bo na górkach widziałem, że można by było gołębie zobaczyć, jak to się mówi, czy tam króliki, zające, a w, w dołkach było bardziej gęsto.
uśredniając, ale to dokładnie, zające, tak. No tu, tu mamy na pewno ponad sześć ton, to co kosimy teraz, ale są takie miejsca, gdzie sypie może z pięćset kilo, nie?
No dlatego mówię, te, te szczyty, po które się tam wdrapywałeś dzisiaj, no to, to one naprawdę były.
Także, no, tak, tak.
E,
No samo, samo to pole, ukształtowanie tego pola dzisiaj jest bardzo specyficzne.
nakręciłeś się dzisiaj.
Nakręciłem się, mamy też sporo górek na tym polu, więc yy, były obawy, czy te kombajny w ogóle podjadą, jak one będą czyścić, jak będą separować to ziarno.
No właśnie, powiedz mi z twojej perspektywy, bo ja to widziałem z perspektywy live'a, jak kręciliśmy live'a. E,
Wiesz co, yy, co do podjazdów nie było, nie było problemu, ale to były gdzieś tam górki dziesięć procent, dwanaście procent maksymalnie, nie? Więc nie robiło to wrażenia.
czyli pagórki tak naprawdę, nie górki.
Pagór, no pagórki już takie góreczki, o może tak. Yy, są większe w Polsce.
Tak, tak.
Mamy, mamy z tym doświadczenie, obydwoje zresztą.
Ale, ale, ale nie czułeś, żeby silnik gdzieś tam na obrotach coś się działo?
I próbowałem sobie w dwojaki sposób, na jedynce i nawet na dwójce. Chciałem zobaczyć, czy ten hydrostat przydusi ten kombajn, nie? Nie było problemu żadnego w tym, w tym przypadku. Czystość ziarna i straty nie odbiegały od tego, jak jeździliśmy po płaskim terenie.
No tak, bo my, my sprawdzaliśmy sobie te, te czystości ziarna, to tam było w zależności, chyba twój najlepszy przejazd to było zero trzydzieści osiem.
E, no ja to nazywam błędem pomiarowym, bo to wiesz, e, wiesz też,
To troszeczkę nam też wylatuje tutaj motowidła, delikatnie dotknąć coś, to pszenica też już się osypuje.
dlatego mówię, też to trzeba powiedzieć, że my tą tackę rzucamy przed motor, przed header.
Wkładamy tak naprawdę w łan i dopiero przejeżdżamy kombajnem.
Tak, e, bo jakbym wrzucał pod kombajn, to też ten, podejrzewam, żeby był inny trochę ten wynik.
To nie robimy tak, że rzucamy pod kombajn, nie? Widzimy pełne straty, nie? Nie tylko jakieś tam to, co kombajn zgubi tyłem. Ale zero przecinek trzydzieści osiem mówisz?
Tak jest, coś, ta, coś takiego z tego co pamiętam.
No to jest, moim zdaniem,
Czyli w zaokrągleniu zero cztery, zero sześć, tak było mniej więcej w przejazdach.
to, to, to jest praktycznie nic tak naprawdę, nie?
Yy, więc, więc tutaj, tutaj półtora procent było przy twoim pierwszym przejeździe, jak jeszcze nie był ustawiony kombajn.
Nie, to tam był jakiś błąd, ja nie wiem, jakby to zrobiliście. To było wręcz niemożliwe, żeby tyle wyleciało.
No, więc dlatego trzy...
Podejrzewam, że jak wkładałeś tam tackę, to zdążyło ci nalecieć z tych włosów.
Ale inaczej, bo tak naprawdę bardzo łatwo się osypuje ta, ta pszenica obecnie już.
Tak, tak.
Ona...
Nie jest tak źle jak ostatnio w tej, której jechaliśmy, gdzie już dużo e, ziaren leżało na ziemi po prostu, przed, przed kombajnem, nie?
Tak, tak, wtedy co z Przemkiem tutaj nagrywałem te, także film, więc...
Tak, tak. Co z Leszkiem koszyliśmy na dwa, z Klasem razem, nie?
E, co Tukano jeździło razem z nami.
Co tu Kano jeździło?
To, to też e, chyba nawet jest na naszym kanale już ten film.
Chyba nawet dzisiaj jest ten filmik, z tego co dobrze kojarzę.
O, czy, czy dziesiątego był wstawiony.
Tak, bo dzisiaj mamy nie, niedzielę dzisiaj.
Niedziela dziesiąty. E, co chciałem mówić?
Dziesiąty.
E, widzę, że nawigacja nieużywana, kawałki nie pozwalają na to, żeby...
No pozwalają, ale jeździmy tutaj z Pawłem we dwójkę, on ma mniejszy header, ja mam większy. I mamy pole tutaj, no ten kawałek mamy półtorej hektara, więc zanim bym ustawił linię A B i Paweł swoją A B, to mamy pole skończone, nie?
No, dokładnie.
Tak mamy ładne, tam na górkach sobie jeździłem na nawigacji, nawet było widać, jak ładnie równo jeździłem. A tutaj no już nie ma co naprawdę przesadzać, bo więcej czasu by nam to zajęło niż to warte, nie? Mam jedynkę, maksymalne wychylenie joysticka sześć i pół na godzinę. No i tej pszenicy nie ma.
No.
Jedziemy już tyle, żeby tylko kosa dała radę ucinać. Myślę, że dwójką by szło jechać, ale zaraz tam będzie mocniejszy łan, więc nie ma co tutaj szaleć.
Tak, tak, właśnie widzę, że ten łan się zmienia tutaj w zależności...
No zróżnicowanie jest duże. O, teraz muszę przehamować do cztery sześć, cztery i pół.
Ale czyli tak jakbyś tak na twój header ten cztery, cztery pięćdziesiąt siedem e, metra, e, ile tak myślisz, że, że robisz e, areału?
Dwa, dwa hektary robię, nie? Tutaj na pewno.
Ja tak liczyłem właśnie jeden osiem w zależności.
Nie, ponad dwa, ponad dwa nawet, dwa, dwa. No tam idzie szybko jeździć, nie? Na tym, na tym gorszym to... Tutaj dzisiaj mi wyjdzie fajna średnia, fajne spalanie mi na pewno wyjdzie dzisiaj. Bo kombajn nie ma ciężko, obciążenie na silniku mamy siedemdziesiąt procent teraz, sześćdziesiąt pięć procent, że na spokojnie.
No to on tam... Ale widzę, właśnie tutaj dotknąłeś terminala, że ty lubisz sobie, ty lubisz sobie yy, patrzeć na kamerki i mieć wszystkie parametry z boku.
Ja mam tutaj wszystkie parametry na kamerkach.
Nie wiem, czy to będzie widać na, yy, na film.
Nie wiem, nie wiem jak jeździ Paweł, ale jeżeli mam możliwość korzystania z kamer i podglądu na parametry jednocześnie, to nie wiem, dlaczego miałbym ich nie używać.
No to jest, jakby to powiedzieć, yy, dwie pieczenie na jednym ogniu.
Dokładnie, dokładnie tak, no.
E, tak jak mówiliśmy, cztery kamery w standardzie były, czyli lewa, prawa strona, e, zbiornik tył kombajnu.
Tak się przyzwyczaiłem. Zbiornik i tył kombajnu.
Na...
Ale tył kombajnu z tyłu na klapie, nie na zaczep.
Tak, nie na klapie.
To trzeba zaznaczyć.
Ty masz na dole z Parexa wrzucony także terminal.
Ale ten terminal docelowo wyląduje tutaj, nie?
Będzie znikał. Tak jest, to, to wiemy, to mówiliśmy na live'ach, że, że też planujemy powiększyć sobie tutaj ten dziesięciocalowy e, terminal Alinawu na dwunastkę i wtedy można spokojnie tutaj e, działać.
Na dwunastkę, tak?
No jakby to powiedzieć,
To wtedy mamy siedem kamer w dwóch monitorach tak naprawdę i też będzie opcja podglądu pół na pół z nawigacją, że nie, że będziemy musieli mieć albo kamery, albo nawigację. Mamy i to, i to.
to nie jest koniec na dzisiaj, podejrzewam, bo, bo wiem, że jeszcze trochę tam koniec tego pola, można powiedzieć.
To, to jest tak naprawdę rozgrzewka. To, to czternaście hektarów tutaj co mamy, to jest rozgrzewka. Jedziemy teraz na dwadzieścia hektarów. Eee, tak naprawdę wracamy do tego rolnika, u którego robiliśmy wczoraj.
Wczoraj.
Bo to pole ma całkiem w innej lokalizacji, dosyć mocno oddalone. Więc najpierw po drodze było nam zrobić to, a później sobie na spokojnie zjedziemy do niego i to raczej też nie będzie koniec. Bo to z Pawłem obskoczymy chwila, moment we dwójkę. On ma jeszcze bizona ten pan, więc myślę, że myślę, że tak, wczoraj jeździł.
Ale będzie jeździł ten bizon.
Znaczy jeździł, jeździł dopóki my nie przyjechaliśmy, bo jak właściciel sobie wsiadł tu do mnie do kombajnu, to już mi go nie oddał.
No, widziałem, byłem tam, także robiliśmy live'a z tego.
Zresztą to jest potencjalny klient na ten kombajn. Zgłosił się do nas w formularzu pod filmem, który się znajduje i wy też tam możecie się zgłosić, na pokazy u was w gospodarstwie. Tak naprawdę jeździmy na razie wokół komina tutaj, żeby jak najwięcej tych hektarów zrobić.
No bo to na tym naj...
Bo nie chcemy jeździć po Polsce na lawecie, bo my chcemy jeździć w polu, nie? A nie na, nie na lawecie.
Tak jest, to na tym najbardziej zależy, że mi najbardziej zależy, żeby, żeby jak najwięcej hektarów kombajny zrobiły, żeby, żeby miał takie pełne żniwa.
A dokładnie, a później po tych niecałych dwudziestu hektarach jedziemy jeszcze do Pawła. Myślę, że do dwudziestej drugiej, trzeciej dzisiaj pójdzie bez problemu jechać. E, ostatnio jechaliśmy u mnie pszenicę, Paweł jeździł tym kombajnem, więc dzisiaj ja też muszę mu oddać tę godzinę, nie? Muszę mu pomóc.
To rozumiem, rozumiem.
Żeby nie, żeby nie było.
To ja ci tutaj więcej głowy nie zawracam.
E, nie zawracasz, ale myślę, że
Widzę, że pchasz da- dalej, żeby jeszcze szybciej podgonić, ale nie chcesz włączyć dwójki.
tam, żeby jeszcze przyspieszyć.
Eee, dokładnie, lepiej spokojniej, dokładniej wymucić niż szybciej skosić.
Nie, nie ma, nie ma sensu. Dokładnie.
I tymi słowami żegnamy się także z wami.
Żegnamy się z wami. Na razie.
Kliknij jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje na naszym kanale. Zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco i nie przeoczyć nowego filmu. Nowe filmy dodajemy codziennie o godzinie szóstej rano, a shortsy od siedemnastej do dwudziestej drugiej.